Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym porozmawiamy o czymś, co często umyka naszej uwadze, choć może mieć ogromny wpływ na nasze relacje, o komplementach. Zastanowimy się, czy mężczyźni potrzebują ich tak samo jak kobiety, dlaczego słyszą je rzadziej, a także jakie korzyści może przynieść docenianie mężczyzny, nawet za drobne rzeczy. Omówimy też, jak takie podejście może pozytywnie wpłynąć na związek, budując silniejsze, bardziej satysfakcjonujące więzi. Jeśli chcesz odkryć, jak małe gesty mogą prowadzić do wielkich zmian w relacjach, zostań ze mną. A teraz wyobraź sobie ogród pełen kwiatów. Każdy z nich jest inny. Jedne urzekają bogactwem kolorów, inne zachwycają delikatnym zapachem. Ale niezależnie od ich piękna, bez odpowiedniej pielęgnacji ogród zaczyna więdnąć. Z czasem traci swoją magię i blask. W relacjach jest podobnie. Potrzebują one troski, uwagi i wzajemnego doceniania, by rozkwitać. Słowa, zwłaszcza te szczere i pełne uznania, są jak krople życiodajnej wody, które mogą ożywić nawet najbardziej zaniedbane miejsca. Brzmi znajomo? To świetnie, bo dziś wejdziemy głębiej w ten temat, by odkryć, jak komplementy mogą stać się kluczem do wzajemnego zrozumienia i nowego wymiaru miłości. Zaczynajmy. Czy mężczyźni rzeczywiście potrzebują komplementów? Wydawać by się mogło, że potrzeba komplementowania bardziej dotyczy kobiet niż mężczyzn, ponieważ to kobiety bardziej niż mężczyźni pragną być dostrzegane i doceniane za swój wygląd, starania czy osiągnięcia w życiu osobistym. Jednak, jak zauważył Arystoteles, człowiek jest istotą społeczną, co oznacza, że potrzeba bycia zauważonym, docenionym i wartościowym w oczach innych jest wspólna dla nas wszystkich, niezależnie od płci. Mężczyźni, mimo że często nie wyrażają głośno swoich potrzeb emocjonalnych, pragną być dostrzegani i doceniani w równym stopniu jak kobiety. W wychowaniu, które nakłada na nich ciężar odpowiedzialności, siły, opanowania i wytrwałości, często zapomina się o ich ludzkiej wrażliwości. Kulturowe oczekiwania względem mężczyzn sprawiają, że niełatwo jest im okazywać słabości czy szukać wsparcia. Dlatego właśnie nawet najmniejszy komplement, jedno słowo uznania, może stać się dla nich czymś wyjątkowym, jak kropla deszczu na wyschniętej ziemi, która daje poczucie odżywienia i przywraca energię. Wielu z nas może zapytać, dlaczego jednak partnerki rzadko komplementują swoich mężczyzn. Jedną z przyczyn może być założenie, że mężczyzna nie potrzebuje takich słów, że jego siła i pewność siebie nie wymagają wsparcia. Tymczasem nic bardziej mylnego. Ralph Waldo Emerson zauważył, każdy człowiek pragnie być chwalony za swoje zasługi, a słowa uznania mają moc wzmacniania nie tylko pewności siebie, ale i więzi w relacji.
Mężczyzna, podobnie jak każda inna osoba, pragnie czuć, że jego wysiłki są zauważane, że ma swoje miejsce i wartość w oczach drugiej osoby. Kolejnym powodem, dla którego komplementy bywają zaniedbywane, jest rutyna i codzienne życie, które sprawiają, że zapominamy o docenianiu drobnych gestów. Często przyzwyczajamy się do obecności drugiej osoby, jej starania stają się dla nas czymś oczywistym, a zapominamy o tym, jak ważne jest, by pochwalić partnera za rzeczy, które mogą wydawać się małe, ale w gruncie rzeczy budują fundamenty relacji. Warto zastanowić się, jakie konsekwencje dla związku ma brak komplementów i docenienia w relacji. Mężczyzna, który nie czuje się doceniany, może zacząć odczuwać frustrację lub poczucie, że jego starania są ignorowane. Z czasem może to prowadzić do wycofania się emocjonalnego, zredukowania zaangażowania lub osłabienia więzi. Zamiast wspólnego wzrastania i budowania relacji, związek może stać się miejscem, w którym obie strony czują się niedocenione, osamotnione, a ich poczucie szczęścia zaczyna zanikać. John Gottman, ekspert w zakresie relacji międzyludzkich, twierdzi, że kluczowym elementem każdej udanej relacji jest pozytywne wzmacnianie, okazywanie uznania i docenianie drugiej osoby, co wpływa na jej samopoczucie i motywację do dalszego angażowania się w związek. Gdy partnerka zaczyna doceniać mężczyznę za drobne rzeczy, buduje to wzajemną więź emocjonalną. Komplementy, nawet te wydające się mało istotne, jak „dziękuję, że naprawiłeś kran, naprawdę to doceniam”, czy „cieszę się, że pamiętałeś o mojej ulubionej herbacie w sklepie”, albo „dziękuję, że bezpiecznie dowiozłeś nas na miejsce”, mają ogromną moc. Pokazują one mężczyźnie, że jego wysiłki są dostrzegane, że jego zaangażowanie w życie codzienne ma wartość. Tego rodzaju gesty pomagają w tworzeniu atmosfery zaufania i szacunku w relacji. Pochwała za pomoc w domu, za zorganizowanie wspólnego czasu, za wsparcie w trudnych momentach. Wszystkie te małe, codzienne uznania mają znaczenie, budując trwałą więź między partnerami. Warto pamiętać, że to właśnie te drobne gesty w codziennym życiu tworzą fundamenty silnych i zdrowych relacji, bo to w nich pokazujemy, że widzimy drugą osobę w pełni i doceniamy ją za to, kim jest i co wnosi do naszego życia. Epikur uczył, że prawdziwe szczęście nie polega na luksusach, lecz na prostych, codziennych gestach i relacjach opartych na wzajemnym szacunku. Komplementy są jednym z takich gestów, prostych, ale o ogromnej sile, które mają moc wzmacniania więzi i podnoszenia poczucia wartości u drugiej osoby.
Często nie zdajemy sobie sprawy, jak wielkie znaczenie mają te małe słowa uznania, które pomagają budować atmosferę zaufania i szacunku. Docenienie mężczyzny za jego starania, odpowiedzialność czy troskę nie tylko sprawia, że czuje się on dostrzegany, ale również motywuje go do dalszego angażowania się w relacje. Jak mówił Seneca, nic nie jest tak wielkie, jak drobne rzeczy robione z wielką starannością. Prosty gest uznania, ciepłe słowo czy drobny znak zauważenia mają moc budowania poczucia wartości u drugiej osoby. Nie chodzi o to, by mówić coś na siłę, ale by docenić te chwile, w których mężczyzna okazał troskę, odpowiedzialność czy inicjatywę. Te gesty nie muszą być przesadzone ani sztuczne. Ważne jest, by były szczere i pełne uznania. To drobne, codzienne komplementy mogą motywować mężczyznę do dalszego działania, a także wpływać na jego postrzeganie siebie i swojego zaangażowania w relacje. Co więcej, warto pamiętać, że komplementy nie mają mocy tylko wtedy, gdy mężczyzna odnosi sukcesy czy triumfy. Mają również ogromne znaczenie w momentach trudności i zwątpienia. Kiedy mężczyzna staje przed wyzwaniem i zmaga się z trudnościami, słowa takie jak „wiem, że to dla ciebie trudne, ale widzę, jak bardzo się starasz i jestem z ciebie dumna”, mogą dodać mu sił i otuchy. Słowa uznania w chwilach słabości pokazują, że nie tylko jesteśmy świadomi wysiłków drugiej osoby, ale również jesteśmy po jej stronie, niezależnie od rezultatu. W chwilach niepewności i trudności docenienie wysiłku, nawet jeśli efekt nie był idealny, przypomina, że warto próbować i że nasze starania mają sens. Zatem niezależnie od tego, czy chodzi o małe gesty codziennego życia, czy trudne momenty wymagające wysiłku, docenianie mężczyzny ma nieocenioną wartość. Komplementy nie tylko wzmacniają pewność siebie, ale również motywują do dalszego zaangażowania. Jak zauważył Konfucjusz, człowiek, który czuje się doceniony, zawsze zrobi więcej niż od niego oczekujesz. Docenianie za te małe, codzienne rzeczy nie oznacza przesady ani sztuczności. Chodzi o szczere zauważenie i uznanie tego, co mężczyzna wnosi do relacji oraz budowanie atmosfery zaufania, szacunku i wzajemnej troski. Dzięki docenianiu starań mężczyzny partnerka zyskuje nie tylko głębszą więź z drugą osobą, ale również wzmacnia wzajemne zaufanie. Kiedy mężczyzna czuje się dostrzegany i doceniany, ma większą motywację, by wkładać jeszcze więcej wysiłku w relacje.
Komplementy budują poczucie wartości, które jest fundamentem zdrowych i trwałych związków. Partnerka, widząc, że jej słowa mają realny wpływ na emocjonalny stan mężczyzny, staje się bardziej świadoma tego, jak potężne narzędzie ma do dyspozycji w kształtowaniu atmosfery miłości, szacunku i bliskości w relacji. Zamiast oczekiwać, że mężczyzna będzie rozumiał jej potrzeby bez słów, ona również uczy się, jak zauważać jego starania i wspierać go poprzez wyrażanie wdzięczności. Wzajemne docenianie i okazywanie uznania tworzy także przestrzeń do zdrowej komunikacji i otwartości w związku. Kiedy partnerka chwali mężczyznę za jego starania, zamiast biernie czekać na idealnego partnera, związek staje się miejscem wzajemnego uczenia się i wspólnego rozwoju. Partnerzy zaczynają dostrzegać swoje mocne strony i umiejętności, co sprzyja budowaniu poczucia spełnienia i harmonii. W efekcie związek zyskuje na stabilności, a oboje czują się bardziej związani i zrozumiani, co prowadzi do trwałego poczucia szczęścia i satysfakcji w relacji. Komplementy, choć z pozoru niewielkie, mają moc tworzenia pozytywnej, motywującej atmosfery, która napędza zarówno partnerów, jak i ich wspólne działania w życiu. Podsumowując, mężczyźni potrzebują komplementów tak samo jak kobiety. Nie dlatego, że są słabi, ale dlatego, że są ludźmi. Słowa uznania mogą być dla nich wsparciem, motywacją i dowodem na to, że ich starania są dostrzegane i doceniane. Kluczowe jest, aby docenianie było szczere i wynikało z prawdziwego zauważenia wysiłków drugiej osoby. Partnerki, które wyrażają swoje uznanie, budują głębszą więź emocjonalną, wzmacniają relacje i tworzą atmosferę wzajemnego zaufania i szacunku. Jeśli ten film był dla Ciebie inspirujący, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Podziel się w komentarzach swoimi przemyśleniami. Czy ty również zauważyłeś, jak komplementy mogą wpływać na relacje? Twoje doświadczenia mogą stać się inspiracją dla innych. Na ekranie końcowym oraz w opisie znajdziesz linki do innych filmów, które mogą Cię zainteresować. Dołącz także do naszej grupy na Facebooku, której adres znajdziesz w opisie filmu, aby wspólnie odkrywać sposoby budowania głębszych i szczęśliwszych relacji. Dziękuję za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.